Siemanko, tutaj Sosna, witam w kolejnym odcineczku Okiem Sosny. Dzisiaj będziemy otwierać coś takiego niestandardowego, ładnego. Słuchajcie, zobaczcie. Sześć różnych fajnych pudełeczek z sekcji, z serii Secret Lair. Słuchajcie, to troszeczkę miga obraz, dlatego że on się fokusuje na białym kolorze i to wtedy tak śmiesznie sobie to wygląda. Więc ja usuwam te wszystkie pudełeczka i będę otwierał jedno po drugim. No niestety nie możecie u nas kupić takich pudełeczek, bo są one dostępne wyłącznie ze strony Wizardów za niestety bardzo ciężkie pieniądze, które czasami zupełnie nie uzasadniają to, co jest w środku. Ale kupuję je, gdyż jestem maniakiem i bardzo lubię takie rzeczy sobie zbierać. Yy, przy okazji mogę Wam poopowiadać trochę o, o tym, co się dzieje na, na, na rynku singlowym, czyli na rynku pojedynczych kart do gry do Magica, bo dzieją się rzeczy dziwne i ciekawe. Także otwieramy, a Sosna będzie opowiadał. Zaczniemy od Mountain Go. Przyznam szczerze, słuchajcie, że nawet nie pamiętam, co w tych poszczególnych pudełkach się będzie, będzie znajdować, więc będzie to dla mnie swego rodzaju niespodzianka. Ale tak jak powiedziałem, co się dzieje na rynku singlowym? No dzieją się bardzo dziwne rzeczy, słuchajcie. No, dzieją się rzeczy, których jeszcze do tej pory nigdy nie było. Aż w takiej skali, czyli doszło do jakiejś takiej po prostu akcji spekulacyjnej, gdzie ceny kart z tak zwany reserve list po prostu poszybowały w kosmos. O, troszeczkę to oddalimy. I to poszybowały tak, że właściwie przestało w, w, w odniesieniu do niektórych dodatków przestały w ogóle być no, jakkolwiek, w jakikolwiek sposób rozsądne. Słuchajcie, w tym, w tym w styczniu zanotowano transakcję dotyczącą karty do Magica, która jest najwyższa w historii. Otóż wyobraźcie sobie, że osławiony Czarny Lotus, Black Lotus z edycji Alpha został sprzedany na aukcji internetową za absurdalną wręcz moim zdaniem kwotę pięćset jedenaście tysięcy dolarów. Jesteście sobie w stanie to wyobrazić, że taki kartonik papieru kosztuje pięćset jedenaście tysięcy dolarów? Wiecie co, ja mam bardzo bogatą wyobraźnię, ale tego wyobrazić sobie po prostu nie potrafię. Naprawdę, nie potrafię. Dobrze, co mamy tutaj w tym Mountain Go? A, tak, już pamiętam. Tu mamy zestaw czterech Lightning Boltów. Każdy inny. Lightning Bolt, no osławiona karta, która jest w Magicu od czasów Alfy. No tutaj akurat w wersji takiej mega wypasionej. Mam nadzieję, że to cztery różne grafiki. No oczywiście. Przepięknie. No super. To bardzo fajne. Tutaj piorun trafił jakiegoś niedźwiadka. Bardzo fajna rzecz.
Tu piorun z kolei trafił chyba smoka. Proszę bardzo, tu smok sobie spada. Bardzo ładne. No świetne, to, to, to bardzo, bardzo fajny dodateczek. Natomiast no tak jak powiedziałem, cena, jaką sobie Wizardzi <laughs> za takie cuda życzą, po prostu nie ma nic wspólnego <laughs> z wartością tych kart w środku. To jest po prostu absurd. Niektórzy mówili, nie słyszałem taką opinię, że to jest tak, jakby Wizardzi sobie drukowali pieniądze. Tak, wymyślają sobie, robią przedruk jakiejś karty, tak jakby drukowali pieniądze. A tutaj w środku to jest niespodzianka, coś, co to jest losowe i co tym razem? Ral. No niestety Rala już dostałem, no ale cóż, no przyjmę, no w końcu taka gratisik w pudełeczku. Wracając do to, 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 o czym zacząłem mówić Wam o cenach singli, to nie tylko Black Lotus, ale także wszystkie inne karty z Reserve List po prostu zaczynają pikować w górę i to znaczy właściwie wspinać się do góry, a właściwie to lecieć do góry, bo to nie ma już wspólnego w ogóle ze wspinaczką. Słuchajcie, w ogóle pierwsze primo, co to jest Reserve List? No nie wiem, czy wiecie, Reserve List to jest taka lista kart, które, które Wizardzi, czyli wydawca gry, powiedział, że nigdy więcej nie przedrukuje. Znalazły się tam karty z pierwszych edycji gry, ale także okresowo wpadają na nią kolejne, kolejne dodatki. Niedawno to był tam cały blok Urza, który się też znalazł na rezerw liście i, e, i karty tych z tych dodatków, które do tej pory były jeszcze w jakichkolwiek rozsądnych cenach, także poszybowały, poszybowały w kosmos. No ale na pewno nie poszybowały aż tak, jak na przykład duale. Czyli dual landy, takie, które prawdziwe duale, które są z, z edycji Alpha, Beta i Unlimited i w Revised, się także znalazły, no po prostu ceny nierzadko były, są nawet dwukrotnie wyższe albo lepiej. Podobnie na przykład takie karty jak Wheel of Fortune. Kupowałem Wheel of Fortune na początku zeszłego roku, czyli przed awanturą covidową. Płaciłem w okolicach osiemdziesięciu euro za kartę. W do, bardzo dobrym stanie było to sto euro, w tej chwili to trzeba za nią zapłacić dwieście. No, przez rok. Słuchajcie, co się mówi na, na rynku na ten temat? Mówi się to między innymi, że ludzie, którzy się bawili w Bitcoin, czyli w kryptowaluty i spekulacje na, na tym rynku, po prostu zaczęli wchodzić w Magica, <laughs> dlatego że widzą, jakie są ogromne przebicia. Dobra, póki co Full Sleeves The Tattoo Pack, to też już wiem, przypominam, przypomniałem sobie, co tutaj dostanę. Są takie różne fajne, fajne magicowe karty, tylko w wersjach takich, tak jakby wyglądały na tatuażach. I co tu mamy? O, Spell Pierce, o, ależ fajne. <laughs> To rzeczywiście bardzo fajny pomysł. A, to jest, słuchajcie, to jest zapakowane oczywiście przeciwpancernie, żeby się nic nie uszkodziło. I co tutaj mamy? Spell Pierce, czyli jak fajna kontra. I Blood Artist, a ależ fajne. No to Blood Artist akurat już będzie grany, zaraz pójdzie do jednego z moich deczków. Bardzo fajna rzecz. Eternal Witness też. <laughs> To powiem szczerze, bardzo fajny klimat ma i to, to mi się akurat podoba. Naprawdę w fajnym klimacie to zrobili, takie, to ciekawy pomysł, z jajem, z wykonaniem, wszystko jest takie dosyć spójne.
A, Pitching Needle, o, to też fajne, to też bardzo fajna karta. I co mamy na końcu? Na końcu mamy Inkmoth Nexus. Ha, fląd. <laughs> Rewelacja. Bardzo fajne. To akurat naprawdę ten, ten zestawik mi się podoba. I zobaczmy, jaką niespodziankę Wizardzi tu Sośnie przygotowali. A, no, da, da, da. Proszę bardzo. I to mamy Kasmina. O, tej Kasminy nie mam. Jest niestety tylko uncomonowa, ale i tak się cieszę. Super. Dziękuję szanownemu wydawcy. Otwieramy następne pudełeczko. I słuchajcie, generalnie tak by wracając do te, tego, co mówiłem o cenach, cały czas to wszystko się pnie w górę. <laughs> No naprawdę, nie, to jest wręcz nienormalne. Więc powiem szczerze, jeżeli macie kupować karty, jakieś takie fajne, drogie, stare, to nie kupujcie. <laughs> I Sosna wam to mówi. Nie kupujcie, dlatego że w tej chwili no generalnie ludzie wyzbywają się kolekcji, korzystając z tego, że jest taki nieprawdopodobny spike. Bardzo dużo się pojawia high-endowych kart na, na, na różnego rodzaju giełdach, także na giełdach fejs-, facebookowych grupach, na polskich grupach się też pojawiły karty jak Bazaar of Baghdad, czy, yy, czy Tabernacle, czy tym podobne rzeczy. Są bardzo drogie karty, bardzo ciężkie do dostania. <laughs> Właściwie to nawet się nie spodziewałem, że tak wiele osób nimi dysponuje. No ale ceny są po prostu, po prostu absurdalne. No, ciekawe, kiedy to się skończy i jak to się skończy, bo niemożliwe, żeby to tak długo, żeby to jakoś długo potrwało, no bo jakby realna wartość tych kart, no naprawdę, mimo tego, że one są w tej reserve liście, to, to, to już w tej chwili oderwało się jakiejkolwiek rzeczywistości. Ornithological Studies, więc zapewne dostanę jakieś ptaszki. Zejdźmy. O, proszę, mamy, już mamy pierwszego ptaszka. No Jezus, piękne. Bardzo lubię to otwierać, te Secret Lairy. Zamawiam sobie wszystkie, bo jak wiecie, zbieram sobie karty. W ogóle jakbyście mieli ochotę co, zobaczyć, co nazbierałem, to w opisie do tego filmu wklejam link do kolekcji Sosny. No tak wiem, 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 to nie jest normalne. Wszyscy się pukają w głowę. Szczerze powiedziawszy, to ja też się pukam w głowę. Ale na swoje usprawiedliwienie muszę powiedzieć, że na pewno nie wydałem tyle pieniędzy, ile tam widzicie. Po prostu zbieram Magica od zawsze i po prostu część kart, które, które chwili po prostu mają, osiągają jakieś absurdalne wa-, y, wartości, ja otworzyłem sobie w boosterze, prawda? Albo wymieniłem się za kupkę komonów. <laughs> Naprawdę, tak było. E, I poza tym no, część kart nabiera wartości po prostu z czasem i tak to się to w moim przypadku tak się zdarzyło. Stąd no, jestem wariatem, ale nie aż takim, na jaki wskazywała wartość tej kolekcji. Dobrze, mamy Swan Song. O, Bird of Paradise, zobaczcie, <laughs> jaki fajny. No, bardzo fajne dodatki, naprawdę super. No tylko ten pierwszy, mimo że to z tymi boltami aż nie tak mnie ucieszył, ale te tatuaże były bardzo fajne. Ptaszki też. O, Gilded Goose. I O, i sówka. O, sówkę to by chciała moja córka, bo lubi sówki. I na końcu mamy Dovescape Enchantment, tworzący nam ptaszki. Bardzo ładna rzecz. No i czas na prezencik, niespodziankę od Wizardów. Hops. No Ugin. No tak, to podoba się strasznie. Świetnie. Rewelacja, idziemy dalej. Słuchajcie, wiesz, jak zerknęliście w międzyczasie, ile jest warta kolekcja, kolekcja sosny, to o, może teraz to. To od razu Wam mogę powiedzieć też taką rzecz, że o skali, skali tego szaleństwa, które w tej chwili dzieje się na rynku singlowym, może wskazywać to, że jeszcze dwa miesiące temu wartość mojej kolekcji to było pięćdziesiąt sześć, a nie siedemdziesiąt tysięcy dolarów. To jest totalny absurd. Czyli nie to, że ja dokupiłem tyle kart i tam dołożyłem. Nie, absolutnie. Karty, które się tam znajdowały, po prostu ich wartość o tyle wzrosła. Jest to chore. Chore i trudno w to uwierzyć. Teraz mamy dodateczek Extra Life. To było też całkiem... W ogóle te, te, te wszystkie Secret Lairy przychodziły w ciągu ostatnich miesięcy nawet, ale nie miałem czasu nawet do nich zajrzeć i chciałem po prostu koniecznie po prostu nakręcić filmik, w którym wszystko Wam to pokażę. No i zaczynamy od Teferi Protection. No <laughs> słuchajcie, no jest to mega hit. Karta, która jest rewelacyjna. O, proszę. Ba, poszli po rozum do głowy. Zobaczcie, wcześniej otwierając to, otwierając to, uderzałem zawsze tym plastikiem o, o kartę, no i można ją było po prostu uszkodzić. Pomyśleli i włożyli w taki blisterek. Ja wiem, że to jest więcej śmieci, ale w przypadku tak, tak drogich przedmiotów kolekcjonerskich, no to taka drobna rzecz, a, a cieszy. Dobra, mamy Teferi Protection. Fantastyczna karta, bardzo fajne wydanie. No wow, no to jest to, to, to pełen szacunek. Tak, Sphinx. To jest mój ulubiony Sphinx, gram go w różnych komanderach, wcześniej też go w różnych, w różnych dekach grywałem. Bardzo fajny, chciałem go mieć w tej wersji, rewelacja, jestem zachwycony. Collected Company, może z jakimiś żołnierzami, kotkami i Amulet of Vigor. Dobra, super, bardzo fajna rzecz, te dwie karty akurat mnie tam mało ruszyły, ale Sphinx i Teferi's Protection, rewelacja. No i oczywiście czas na niespodziankę. Proszę bardzo, o Ajani, proszę, już go mam chyba czwartego. Okej, dobra, idźmy dalej. I co mamy z kolei? O, z kolei mamy teraz Can you feel with, the, with a heart of steel? Cokolwiek by to miało znaczyć. Niestety nie wiem, co tam w środku jest, bo nie pamiętam. <laughs> Zaraz się, słuchajcie, wspólnie przekonamy.
Psa. Teraz czekam na, na nadejście takiego ogromnego zestawu bundla tych Secret Lairów, które sobie kupiłem oczywiście w wersji foliowanej i niefoliowanej, żeby było odpowiednia ilość kart. Przepięknie to jest wydane wszystko. Jak tam, jak to dostanę, tam będzie sześć chyba w środku takich zestawów, to oczywiście też się z Wami tym, tym wariactwem podzielę. Ojej, jej, jej. A, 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 a. No właśnie, to jest to, co, o czym przed chwilą Wam mówiłem. Nie ma tutaj do wcześniejszej wysyłki, tutaj nie było tego plastiku i już, już sobie walnąłem w tą kartę, czyli pewnie mogłem sobie ją porysować. Arcbound Ravager, Dark Steel Colossus, no piękny jest, to jest rewelacyjna karta i bardzo, bardzo fajne foliowanie. I Walking Ballista. No tylko trzy karty, no proszę <laughs> bardzo, pożałowali. No ale Walking Ballista to jest po prostu, to jest mega hit. No i czas na niespodziankę, proszę Gianni, może coś fajnego bym prosił, tym razem Karn. No rewelacja, rewelacja. Karna chciałem, bo nie mam. Bardzo mi się podoba, super, Karn to jest to. Dobra, i słuchajcie, został mi jeden dodateczek, to do tego mam taki w ogóle dodatkowy zupełny komentarz i zupełnie yy, yy, przemyślenie, czyli dodatek się nazywa Secret Lair The Walking Dead. Domyślacie się co w środku, no jakby żeby było jasne, Dead Inside, Don't Open. No wbrew ostrzeżeniu my oczywiście otworzymy. <laughs> Słuchajcie, jest to, jest to Secret Lair zrobiony na motywach e, popularnego serialu i komiksu The Walking Dead. Szczerze, mam bardzo mieszane uczucie. Bardzo lubię lore magicowy, podoba mi się to, co się tam dzieje. Podoba mi się historia, którą Wizardzi dosyć, bym powiedział, konsekwentnie opowiadają przez wszystkie te lata. Natomiast nagle, zupełnie niespodziewanie pojawiają się tego typu rzeczy. Ja mam nadzieję, że to jest taki wyjątek, że nie okaże się, że niedługo będzie The Secret Lair Star Wars i będziemy mieć Dartha Vadera, który jest Planeswalkerem, prawda? Albo Luke'a Skywalkera. No nie, proszę, nie róbcie tego, bo już to pierwsze też, też, też coś takiego, co, co zupełnie do mnie nie trafiło, to, to było to, co pokazali w Ikorii, czyli ta, ta seria tych, tych, tych Super Monsters. O ile same te grafiki były całkiem spoko, to bardzo mi się nie podobały, że pojawiły się takie nawiązania do współczesności, gdzieś lecący samolot, jakieś współczesne budynki. To było zupełnie, zupełnie niefajne. No, tu mamy Walking Dead. To mi się, no, kupiłem, bo zbieram, jakby w ogóle zbieram Magica, zbieram te wszystkie Secret Lairy. Natomiast tutaj miałem naprawdę wyjątkowo mieszane uczucia, zamawiając ten zestaw. No zerknijmy. Proszę, mamy Ricka, którego pamiętacie zapewne z serialu. <laughs> No, o, widzę, że tu jakaś większa kupka kart, proszę. Nie pożałowali, jak w poprzednim dodatku były te trzy karty. O Jezu. Jak to jest tutaj, to jest strasznie mocno zabezpieczone.
Żeby to nic nie wypadło, oczywiście sobie nie mogę z tym poradzić. O, udało się. O, może w ten sposób. Fajnie. Fajnie. O! Czyli mamy, nie, poża- nie pożałowali tych kart tym razem. Proszę, mamy Ricka, szeryfa i głównego bohatera serialu. Mamy Daryla, znanego kusznika też. Super, to był, ależ to jest badass. <laughs> No fajne, w sensie, no wiadomo, no to są po prostu zdjęcia, chyba podmalowane zdjęcia z filmu. No rewelacja. <laughs> Proszę, jest i Glenn. <laughs> Szkoda, że to są kreaturki, myślałem, że może z nich jeszcze Planeswalkerów zrobią. Znaczy, no, fajnie jest, lubię serial, lubię serial. Jest i Michonne. Proszę bardzo, i tam mamy z tyłu, wiadomo, tak jak w filmie, mamy dwóch, dwóch zombiaków. No, mam mieszane naprawdę uczucie odnośnie tego, co tutaj, co tutaj się dzieje. Chyba bym nie chciał, żeby oni szli w tym kierunku. Wolałbym, żeby jednak ten lore był bardziej... A to co? O, o. Nie no. Co to, spakowali mi to dwa razy? Nie no, dodatkowego Ricka dostałem? I tu są walkerzy, no dobra, to fajnie, super, fantastycznie. Ale dlaczego dostałem dwa razy Ricka? To, to co robi to samo. No słuchajcie, jak, no co, cóż rzec, no od przybytku głowa nie boli. Sądzę, że się albo się komuś coś porąbało, albo dostałem dwa razy kartę, a do jakiejś innej nie dostałem. Pewnie tak będzie. No cóż, no będę, trzeba będzie się tym w ogóle zajrzeć, co w tym dodatku tak naprawdę miało być, porównać z tym, co Sosna dostał. Dobra, i ostatni, ostatnia, ostatni deserek, który, który, który tutaj od Wizarda dostaję. Zaglądamy. Proszę, Terminus. Ależ no, to, słuchajcie, to nawet samo to pudełeczko jest inne niż reszty z Secret Lairów i nawiązuje do serii. No, powiem szczerze, trochę szanuję, chociaż klimat mi zupełnie nie odpowiada. I... A cóż to jest? Legend... A, <laughs> słuchajcie, to nawet ta karta, która miała być niespodzianką, też jest, nawiązuje do, nawiązuje do serialu. To mamy jakiś kij baseballowy ociekający krwią jakichś biednych zombie. No, okej. <laughs> Słuchajcie, dobra, to na dzisiaj to tyle. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Jak Wam się podobało, to oczywiście proszę łapkę do góry. Szerujcie to do to swoich znajomych, którzy lubią Magica, którzy kolekcjonują i są zainteresowani różnymi takimi dziwnymi kartami i, i dziwnymi dodatkami, które będę dla Was co jakiś czas otwierał. Super, bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, cześć!